Odzyskania przez Polskę niepodległości. W związku z tym gromadzimy się na mszy świętej, zamówionej przez Ambasadę Rzeczypospolitej Polskiej, aby razem pomodlić się za naród polski. Serdecznie witam na mszy świętej w naszym kościele pana ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej w Białorusi, pana Henryka Litwina, kierownika Wydziału Konsularnego w Mińsku, pana Krzysztofa Świderka, również oficjalną delegację Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, pana senatora Stanisława Gogacza i pana Tadeusza Skorupę. Również witam przedstawicieli chórów polskich z Mińska i wszystkich członków Związku Polaków, wszystkich tych, którzy przybyli na tę mszę świętą razem prosić Bożego błogosławieństwa dla polskiego narodu. Mszę świętą będziemy odprawiali z formularza o Polski z Mińska i wszystkich członków Związku Polaków, wszystkich tych, którzy przybyli na tę mszę świętą razem prosić Bożego błogosławieństwa dla polskiego narodu. Mszę świętą będziemy odprawiali z formularza o Matce Bożej Częstochowskiej, ponieważ jest ona opiekunką polskiego narodu w swoim obrazie Częstochowskiej i w jej ręce będziemy polecali wszystkie te sprawy. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć Bogu Najświętszą ofiarę.